Dzień dobry wieczór, witam ponownie 2 czerwca 2025. Niezmiennie od pół roku, <laughs> prawie. W każdym razie, no dzisiaj taka pogoda, naprawdę na krótki rękawek już. Przy czym gotowy też jestem na deszcz, bo przecież coś leci z zachodu. Zemsta Berlina, jak to mówią. Mokre pozdrowienia dla Karola lecą, ale może zdążę jakoś już tam gdzieś bliżej chociażby metra się znaleźć. Mam płaszczyk w sumie, to prawda jest taka, że nawet jak zacznie padać, to szybko założę i będzie całkiem przyjemnie się jechało. Jedyna ujma to taka, że nie mam tylnego błotnika, a ten płaszczyk na tym błotniku tak sobie potrafił się oprzeć i się, żeby nie wkręcić. No, przy okazji też nie pobrudzić od tylnego koła, od chlapania. No ale <laughs> zupełnie nieprzygotowany na deszcz jestem dzisiaj. Patrzyłem w prognozy kolejne, to jutro i pojutrze nie powinno padać raczej jakoś tak spektakularnie. Więc błotnika tak czy siak już nie założę teraz. A płaszczyk zawsze w gotowości jest. Taki, no profesjonalny można powiedzieć. Jeszcze muszę przetestować MRC, bo już raz jechałem w MRC, ale na bardzo silnym wietrze i się tak za bardzo nie sprawdził. Zresztą, no wiadomo, te chińskie MRC to są takie rozmiaru na Chińczyka, nie? Więc powiedzmy dużo nie przykrył, szczególnie jeśli chodzi o spodnie. No, ale trzeba update'ować tę wiedzę. Może faktycznie zamiast ciężkiego płaszczyka z tworzywa jakiegoś typu tam folia PCV powlekana wielokrotnie, może wystarczy wozić lekkie MRC.
Bo kurtek przeciwdeszczowych to nie lubię. Człowiek się w nich gotuje. Zamiast być mokrym na zewnątrz, to jest mokrym od wewnątrz. A nie ma takiej kurtki, żeby miała na tyle dobrą membranę, żeby ta para, którą człowiek wydziela od strony skóry, jakoś się dobrze wentylowała. No. Tylko płaszczyk, który nie przykrywa całkowicie, tylko robi taki daszek od góry i tyle. A dzisiaj widziałem gościa z parasolem jechał, no też można, też tak myślałem, jak się powoli jedzie. No to jednak klapie spod kół trochę. Nie ma dobrej opcji na deszcz w każdym razie. W sumie to miał pierwszeństwo. Ale jak już państwo wymusili, to i ja, no nie? Się minęli, no nie? No ale trzeba uważać. Tutaj pan miał pretensje do drugiego pana, który jechał obok pani, że się tak minęli tymi barkami, powiedzmy, no ale to normalne jest, że jadą obok siebie. Nie ma co z tym walczyć. Trzeba uważać, obie strony muszą uważać. Nie ma co się tam na siebie nastawiać i wyprzedzać przed przejściem dla pieszych. No nie? No i żeby być pieszym, trzeba też być na przejściu, a nie obok przejścia. To jest prawda. No, już abstrahując od faktu, że te przejścia faktycznie nie istnieją w świetle nowego prawa. No, nie ma znaków pionowych. Dziecko do lat 10 powinno być na chodniku. Czyż nie? O, w taki kanał to można wpaść kołem, no. Cienkim. O, to nie po chodniku powinno jechać dziecko z panem. Pan ma to w urnie. <laughs> To są ci postępowcy. No nie? Ja tam mówię. Jakieś zasady trzeba mieć, nawet jak są stare i nieaktualne, to póki się ich nie zmieni, to trzeba ich przestrzegać, bo wszystkim wtedy się łatwiej żyje, gdyż wszyscy je znają. Natomiast no, oczywiście trzeba je zmieniać, natomiast no, nie można lekceważyć. I to jest ta różnica między tymi obozami, powiedzmy, politycznymi w Polsce. Już pierwsze kropelki czuję na nosku, ale myślę, że to nie będzie tak jak rano, że zgęstnieje nagle i będę musiał uciekać. Chyba zdążę. Chyba zdążę do siebie, bo akurat jadę z deszczem. <laughs> A rano jechałem dokładnie pod deszcz, więc nastąpiło zderzenie. No. Cóż tu kryć. No oczywiście jadę prosto po drona, bo już jest do odbioru. Cud. Cud się stał. Doszedł. Zobaczymy, co to za sztuka. Czy refubriszowany, czy zupełnie nowy. Poznam to po zabezpieczeniu takim piankowym gimbala. Jeśli będzie nowy, to będzie miał piankę włożoną. No, byle działał, jak będzie dobrze działał, no to niech se będzie jakikolwiek. Za 39 euro nie ma problemu. Jeszcze jedna taka wymiana mi będzie przysługiwać do końca stycznia przyszłego roku. No i jeden flyaway, czyli ucieczka. Opcja wykupienia flyawaya jest oczywiście droższa, bo to bateria wtedy jeszcze dochodzi. No zobaczymy, ciekawy jestem. Teraz już będę uważał, już po krzakach nie będę latał ani gdzieś tam po gęstym lesie.
Śmigiełka do Awaty też już są wysłane przez Amazona. Jutro powinny być, więc myślę, że jak wszystko dobrze pójdzie i pogoda dopisze, to we czwartek się znowu pojawię na robiniowych lasach, na popiołkach. Na pewno też będę musiał do mamy podjechać, więc i tak będę miał po drodze, żeby tam jej jeszcze doszlifować ostatnie ustawienia w iPhone'ie albo kolejne ustawienia w iPhone'ie. Oczywiście mama i tak będzie miała dwa telefony uruchomione przez jakiś czas, bo przecież telefonu starego wcale nie trzeba wyłączać, rozładowywać, można go trzymać normalnie w pogotowiu. Wszystkie aplikacje też i powoli sobie się przestawiać na nowy. Nie będzie terapia szokowa, tylko proces. Najpierw uruchomię numer Orange, który jest na SIM 2 w tej chwili u mamy, nie jest używany zbyt często. Po prostu go odpalę. Najpierw go odpalę na mamy Wi-Fi, ten telefon. Potem go odpalę na tym SIM-ie orange'owym. No i zobaczymy. A potem kartę Plusa trzeba będzie przełożyć, tylko ja bym wolał ją przełożyć jako fizyczną do slotu. A prawdopodobnie w tej Xperii jeszcze jest karta nie micro SIM, tylko jeszcze mini SIM, więc nie wejdzie. Rozmiar jest ten sam niby, jeśli chodzi o powierzchnię, ale jest grubość większa mini SIM-a. Znaczy tego nawet micro SIM-a poprzedniej generacji. Te najnowsze micro SIM-y są cieniusieńkie i wchodzą w te szufladki w iPhone'ach. No a jest też opcja oczywiście zrezygnowania w ogóle z fizycznego SIM-a, bo można mieć dwie aktywne karty w dual SIM-ie, w slotach eSIM też, więc nie ma problemu. Czy nie? Nie, chyba nie, bo to jest IMEI 1 jest przypisany do slotu fizycznego, a IMEI 2 jest przypisany do slotu eSIM. I oczywiście można sobie mieć 15 eSIM-ów wgranych, natomiast aktywny naraz chyba może być jeden eSIM. Muszę to sprawdzić, bo no, co z tego, że pracuję w telekomunikacji od 27 lat, jak tego nie wiem. Nie? <laughs> Znaczy nie wiem, jak to jest w iPhone'ach, bo ogólnie w naszej sieci w ogóle nie można mieć dwóch kart SIM z tym samym numerem, więc myślę, że tym bardziej nie można mieć dwóch numerów na jednym e-mailu, bo to zaraz by wychwyciły jakieś protokoły bezpieczeństwa teleinformatycznego zapobiegania fraudom. Wgłębię się w lekturę, w każdym razie telefon odbieram jutro, więc też jutro pójdę po tego eSIM-a do Orange. Mam tu po drodze właśnie w Leclercu, więc <laughs> wszystko załatwię jutro, bo i tak będę szedł do Leclerca. Chociaż w sumie nie mam po co, bo pizzy nie będę robił w środę. Albo może zrobię w sumie, może zrobię pizzę, zjem ją w trakcie lunchu, będąc jeszcze w pracy, a po pracy pojadę do mamy. Dać jej tego iPhone'a. No zobaczę, jaka będzie chęć moja pizzerska. Powoli zużywam materiały, które mam. Mam jeszcze trochę mąki. To trzeba jednak rzeczywiście wypychać powoli z szafek, żeby to nie złapało jakiegoś tego nowego życia. <laughs>
Nie, możemy.
No jest trochę zabawy, jeśli chodzi o odpalenie nowego telefonu, szczególnie jak się nie ma przy sobie starego, bo mając nowego iPhone'a i w miarę świeży telefon z Androidem, no to można zrobić taki transfer, ale to jest tak stary telefon z Androidem, bo ta Xperia ma jakieś 11-12 lat, że już się nie da takiego transferu zrobić. To już tam jeszcze jest Android 9. <laughs> Więc wszystko trzeba ręcznie. No ale konto Google oczywiście działa tak samo na iPhone'ie.
Ma się wtedy konto Apple, konto Google. Normalnie się człowiek loguje na konto Google, ma kontakty normalnie z Google'a, wszystko, Gmaila i no i nawet nawigację Google Maps przecież, którą wolę używać niż nawigacji iPhone'owej. Natomiast niewątpliwie w iPhone'ie jest inna wspaniała funkcja nawigacyjno-trackingowa, czyli ten Apple Find Me, bo jednak się okazuje, że to działa świetnie, bo na Androida są jakieś tam systemy, które wykorzystują takie połączenia między komórkami, namierzanie bliskiego dystansu i tak dalej, ale jest kilka systemów. No i oczywiście użytkowników też jest masa podzielonych na te kilka grup, więc nie zgrywają się, a niektórzy w ogóle tego nie instalują, więc to nie działa. Natomiast w iPhone'ach wszystko działa na jednym systemie i drodzy użytkownicy, nie mówcie temu nikomu, nie mówcie tego nikomu, nawet jeśli nie używacie Apple Find Me dla siebie, nie macie jakichś tam urządzeń pododawanych albo innych telefonów obserwowanych za ich zgodą, to i tak uczestniczycie w tym programie Find Me, bo na przykład każdy iPhone to ogarnia, więc chyba że ktoś sobie to wyłączy, bo można to wyłączyć. Natomiast no, ludzie tego nie wyłączają, no bo lepiej mieć więcej niż mniej. No, nikt nie jest seryjnym mordercą, żeby sobie wyłączać Find Me dla bezpieczeństwa, a normalny człowiek to będzie miał to włączone tak czy siak. Bo nawet jak sam tego świadomie nie udostępnia innym siebie, nikogo też nie śledzi, to i tak służby ratownicze mogą go znaleźć. Jakby mu się coś stało, jakby była taka potrzeba. Także dzisiaj kolejny krótki film. Rano był króciutki, teraz też będzie króciutki. Bez żadnych akcji, zboczeń z trasy i tak dalej. Ucieczka przed deszczem. Po prostu. No, widzę z daleka, że jest zielone, więc nie zdążę. Chyba że sobie pojadę w lewo. Albo może tutaj sobie pojadę w prawo, będę miał bliżej? Nie, nie będę miał bliżej. Pojadę sobie naokoło PNDR.
Dla zabicia czasu. Popatrzę sobie przy okazji na chmury. Właśnie prosto w tej chwili na zachód skierowałem swe oblicze. O, nie jest źle, nie jest czarno, nie jest gęsto. Coś tam za chwilę pewnie popada mocniej. Się trochę skumulują. Ale to już pewnie będę w domu. Będę się znęcał nad dronem, będę go logował do systemów. A potem może sobie obejrzę w końcu nowego Kapitana Ameryka. Bo chyba wpadł na Disneya ostatnio. Aha, miałem się gumą pobawić, ale to chyba nie dzisiaj. W sensie gumą w rowerze, dętką. Gdyż bo zamówiłem dzisiaj w ogóle z AliExpress znowu 3 nowe dętki, bo już tak powiedziałem, kurde, to drogie są te dętki. Znaczy drogie, nie drogie, no nawet nie o to chodzi, no tam 60 zł to nie jest jakaś wygórowana cena za dętkę do fata, bo gumowe też tyle kosztują mniej więcej. No i są 3 razy cięższe, natomiast pomyślałem sobie, że po prostu już uzbroję wszystkie rowery w te gumy, w te plastiki <laughs> w zasadzie. Fulla też. Założę też mu te wkładki antyprzebiciowe, żeby to już było tak na Węgry. No i tyle to. I tak to właśnie będzie. No. Dobra, pojadę sobie objazdem legalnie. Pięknie. Także wracając jeszcze do kierowców jedzenia, którzy uderzają w rowerzystów, czy tam innych takich przypadków, że rzeczywiście trochę inny styl jazdy reprezentują obcokrajowcy, szczególnie z jakichś odległych krajów, szczególnie gdzieś tam właśnie z Azji Południowej, gdzie jest inna zasada ruchu. Także już tak to też jest ciężko wytępić z człowieka, że go ciągnie do lewej zamiast do prawej.
No i też pierwszeństwo jest zupełnie inną bajką, bo ja nawet nie wiem, czy tam pierwszeństwo mają ci, co jadą z której strony, czy tam po prostu jest dowolna amerykanka tak zwana. Nie wgłębiałem się w to nigdy. No musi być jakaś zasada pierwszeństwa. Chociaż w Chinach nie ma pierwszeństwa z jakiejś tam strony, tylko jest większy pojazd ma pierwszeństwo. To też jest kosmos. Weź to ogarnij, nie? Weź to oceń, że ktoś jest większy od ciebie. No, <laughs> lata wprawy, tak. Lata praktyk. To już też weszło w geny. Natomiast co chciałem powiedzieć, że no nie ma co winić tych ludzi też, że wjeżdżają w innych. No ten inny też musi uważać. No, każdy powinien uważać za siebie i za tego drugiego. No niestety. To jest pierwsza w ogóle zasada, jakiej naucza się na kursach prawa jazdy. No, zasada ograniczonego zaufania. No nie wiesz co, czy ta druga osoba wszystko wie, czy wszystko widzi. To też jest nie zawsze możliwe. Jest coś takiego jak fiksacja. Człowiek rozgląda się, na przykład chce się włączyć do ruchu w lewo, skręcając z jakiejś ulicy podporządkowanej, rozgląda się, jak zobaczy jakiś szybko poruszający się samochód, powiedzmy, i wydaje mu się, że zdąży, no to już tak się fiksuje, że nie popatrzy w drugą stronę. Chociaż niedawno patrzył, ale już pewnie tam ktoś z tamtej strony zdążył nadjechać, no bo faktem jest, że wszyscy jednak jeżdżą za szybko. Nawet mnie się czasami zdarza, natomiast ja jadę szybciej tylko wtedy, kiedy wszyscy jadą szybciej, żeby nie robić zawali drogostwa. Natomiast jak jestem sam na drodze, to jadę tyle, co jest na znaku, a nie tyle, co mi licznik wskazuje. Nie, nie, nie. Bo przecież jak jedziesz 50 licznikowe, to tak naprawdę jedziesz 46. Jak jedziesz 54 licznikowe, no to wtedy GPS pokazuje 50. Ja jestem GPS-owy, jadę tyle, co pokazuje GPS, żeby nie zamulać. Natomiast mówię, no trzeba uważać, no trzeba patrzeć, trzeba się dostosowywać. Jak trzeba jechać szybciej, to jechać szybciej, no niestety też, żeby nie robić zamieszania. Prosta sprawa. Natomiast no zawsze mieć oczy dookoła głowy. Lepiej ustąpić niż koniecznie dążyć do tego, że moje ma być na wierzchu. No będzie moje na wierzchu, no. <laughs> Na wierzchu, no. Na masce czyjejś. O, czerwony Yaris to jest naprawdę <laughs> pojazd wysokiego ryzyka. Bez kitu.
O, już czuję coraz więcej kropel deszczu na plecach i na przedramionach. <laughs> Także goni, goni. Dzisiaj wyszedłem 5 minut w ogóle wcześniej z biura. I dobrze zrobiłem, <laughs> bo jest gwarancja, że dojadę jako tako. Bo jak już tu zaczyna padać, ja mam 5 minut do domu, no to znaczy, że gdybym był 5 minut później w tył, no to by było już mokro. Po prostu. Może sobie tutaj trochę przyspieszę, bo to jest i tak z górki. No, ciemna chmura po prawej tam na zachodzie. A jeszcze po tego drona. No nic, ciepły letni deszcz. Nie będę już tego płaszczyka wyjmował, bo potem musiałbym go suszyć. A ja tak czy siak trochę tam dostanę tych kropelek. Kapie coraz bardziej. Już mam okulary zakapane, ale jestem bardzo blisko domu już. To nawet se skręcę chyba w prawo nawet. Ulicą sobie pojadę, już nie będę czekał na światło, bo i tak skręcam i tak. Więc whatever. Tutaj sobie mogę przelecieć też, bo tu jest przecież ulica, jak widać, no bo samochody tutaj też się nie ewaporowały, nie teleportowały, tylko jakoś tu wjechały, więc samochody tędy wjeżdżają, to i ja mogę jechać. No nie? No teraz szybki transfer w ten sposób. I teraz nie jadę do domu, tylko przecież jadę do pana B, więc mam tutaj taki chodnik pod idealnym kątem. Czy chodnik, to nie jest chodnik, przepraszam, <laughs> za nadużycie tego terminu technicznego. Mam drogę osiedlową, właściwie alejkę parkową, na której nie ma ograniczeń jazdy rowerem, jak widać. Trzeba zachować tylko super szczególną ostrożność.
Weszła zabawa, zabawa.
I zaraz będę u pana B. A jak wyjdę od pana B, to będzie oberwanie chmury pewnie. A ja z dronem pod koszulką będę szybko jechał do domu. No i dobrze, bo w piątek w sumie zmylony jakimś tam kolejnym dziwnym statusem z UPS-a leciałem do tego pana B przed 18, żeby zdążyć, a się okazało, że w ogóle tej paczki jeszcze tam nie ma, nie? I leciałem w deszczu właśnie, na piechotę. Szedłem w obie strony.
A nie było tak ciepło jak dzisiaj. Także na rowerze, nawet w jakiejś ulewie mogę teraz przekabacić się. O, tu parkowałem wczoraj. Przez chwilę gałęzie mnie gryzły po dachu trochę. Nawet jedną łamałem na chwałę kolejnych parkujących, ale nie wszystkie jeszcze. Jeszcze jedna powinna być skasowana. A to przy okazji ją skasuję. Po co mają ludzie sobie drapać dach? No dobra, jest i pan B. Także parkuję i wszystko wiem. Czy to jest stojak na fatbajki? No tak kurczę. Ach. Prawie. Do zobaczenia jutro w takim razie.